Siema ziomki, z tej strony MatriX 02. To jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play, znaczy, sorry was, przygody z Minecraftem, tak. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku właśnie zbudowaliśmy ten piękny domek. No a jak widzicie, coś się powiększył. A to dlatego, że go powiększyłem sam. Właśnie Minecraft mi tak tnie. No bo chciało mi się tak powiększyć. Dla mnie był za mało trochę. A więc tak, no co tu się pozmieniało? Tutaj ładny kamień jest, ogródek, tacy mini kwiatki, takie tutaj poprawiłem ładnie. Tu będzie żywopłot dookoła, ale nie starczyło mi liści. Tutaj nic się tu nie pozmieniało, tylko tutaj dorobiłem takie coś. I tutaj coś jest. I właśnie wam to pokażę, bo to jest ciekawe. Widzicie? To jest takie coś, że na przykład chcemy sobie oglądać widoki z wody, no to możemy sobie ładnie tutaj poglądać. Znaczy ja tam, jak będę miał wreszcie ten glowstone i wreszcie mnie Minecraft nie zmusi do zabicia. <laughs> Tak, Minecraft? Lol. <laughs> No dobra. A tak czy siak. Właśnie słyszeliście siema ziomki. Dlaczego? Dlatego, że mi się znudził już ten witam was z tej strony MatriX 02, bla bla bla. Kurde, to jest takie nieziomowane, jakbym mówił do prezydenta, nie? No to właśnie zmieniłem na siema ziomki, bo to jest kurde, wy jesteście moimi ziomkami, jesteście. I nagrywam challenge. Kurde mać. No zmusiliście do tego, jak napisałem komentarz na YouTubie, że tam challenge, jak podbijecie do 580, to będzie challenge. Już jest 583 wyświetlenia. Normalnie no pff, no głowę rozsadza, no. Więc no to no, trzeba nagrać challenge. No trzeba, no normalnie trzeba. Zmusiliście do tego. Pewnie już se ktoś pomyślał, uuu, pisze o challenge'u, zobaczymy, jak będzie wymiękał. <laughs> A to tutaj sobie wezmę se. <laughs> No, pewnie tak ten.
Pewnie tak myśleliście. Myślałem, żeby tu zrobić też taki daszek ładny ten, ale już z tego zrezygnowałem, bo to za duży luksus by był. Już jest za duży luksus, już taki kamień profesjonalny i ten. No to co? Co dzisiaj będziemy robić? No dzisiaj oczywiście będziemy odpoczywać. I teraz pewnie mówicie, czy ciebie porąbało? Masz budować, mam pokazać na twoją kreatywność. Masz nie odpoczywać, masz tylko budować i budować. Jeśli nie będziesz budował, to ci nie zalajkuję, nie subskrybuję. Pewnie tak powiedzieliście. Może. Większość z was może powiedziała. No ale tak. Postanowiłem sobie odpocząć trochę od tamtego mojego luksusu i trochę sobie odpocznę. No, oczywiście to jest propozycja widza, nie? No to musiałem ten... Wędki nie mam. Szkoda, bo byśmy sobie połowili. Ale mam tu jedzenie, nie wiem po co przyniosłem, bo gram na Peaceful. Pewnie i wy gadacie, i w szkole mi gadają, że kiedy będziesz grał na normal, na potworach, kiedy będziesz robił poradniki. Z poradnikami jeszcze czas. Na pewno zrobię jakiś poradnik z Minecrafta albo z CS-a. Ale jeszcze taka jedna informacja z CS-a, bo jest tak, że wy pisaliście, że ja mam tą wersję już nieoryginalną, już mam moda jakiegoś. To zainstalowałem sobie teraz nowego, takiego bez modów, skiny nie są już za darmo, to już możecie się nie martwić, że tamten. No ale gdyby coś złego było, to tam piszcie w komentarzach, jeśli coś wam nie pasuje. No ale już dużo nie nagrywam, trochę, no bo jeździłem tam z kolegami, już taki mój kolega Dawid powiedział, chodź, dzwoni do mnie, moja mama mówi, Kuba, Dawid do ciebie, a ja mówię, jaki? No ten twój wóz. Aha. Powiedziałem, aha, no to dobra. No to daje mi tam słuchawkę, ja mówię, halo. A on mówi, siema, siema Kornat, a ja mówię, siema, no normalna pogadynka. A potem gada, chodź na rower. A ja mówię, no nie chce mi się, stary, nie? A on gada, no chodź, no stary, będzie fajnie. A ja mówię, a kto tam jest? A no pojedziemy po Michalinę, czyli mojego kolegę, i pojedziemy po Łuczaka, czyli też kolega. No i nie pojechaliśmy po tego Łuczaka, pojechaliśmy po Michała. Nie mógł wyjść, bo jego mama spała i coś tam.
I jeszcze tak. I potem jeździliśmy sobie tak po mojej ulicy, po komunce i jechaliśmy w tą z powrotem, tą i z powrotem. No. No i przyjechałem, mówię, może chodźcie do mnie, bo tam był ze mną Narcyz też, taki kolega, pewnie w jakimś tam odcinku, chyba w trzecim, ze mną nagrywał, albo w dziewiątym i on powiedział tam Narcyz i swoje nazwisko. No i wiecie, no chyba wiecie, prawa autorskie, no nic nie zrobiłem z tym. Więc no, nic się nie dało zrobić po prostu, no. No to co? Będziemy sobie tak gadać, czy odpoczywać se, czy patrzeć se. Nie wiem, czy budować coś, czy nie. Nie, ten odcinek będzie mega krótki. Z 20 minut na pewno nagram go. Tak. Dobra, idziemy spać. Tylko jedno łóżko tutaj jest. Chciałem dwa, żeby było estetyczniej, no ale nic. I tutaj zrobiłem tu okienko, tu takie same jak tu. Bo chcę mieć więcej światła, że nie same pochodnie, nuda. A tu takie fajne ściany. Podobają mi się takie szklane dachy. A tu całego nie robiłem, bo co to by był za luksus. Poza tym po co mi luksus, wystarczy mi tylko jakiś domek normalny, o. Taki domek i kurde mogę sobie odpoczywać. Pod cieniem, widzicie? Patrzcie. To jest te same drewno jak tu. Patrzcie. Obejrzcie se tutaj. Dokładnie się przyjście. No. Dobra, a tutaj spójrzcie. Widzicie? To jest ten. To jest normalne drewno. To jest... Widzicie? Tu jest cień. Dlatego pewnie myślicie sobie, a to jest te sosnowe, to jest te świerkowe, czy jaki tam występuje one w biomie śnieżnym, nie? Te coś śnieżnym nie, tylko w takim lasie śnieżnym, nie? No ono jest identyko, a z tej strony, widzicie? To jest tak samo jest, nie? Takie inne, nie? No i właśnie, nie wiem, co ja mam z tym cieni. I pewnie przez te płytki. No.
No i tak. I pytają się koledzy o tego, o ten. On mój ten, jak on się nazywa, czy zrobię swojego fanpage'a na Facebooku, żeby więcej miał wyświetleń. Oczywiście zrobię sobie, tylko na razie nie jestem taki, o, ja nie mogę, milion subskrypcji albo nie wiem, 500 wyświetleń, to znaczy mam 581, to już jestem taki, no, sławny w połowie, bo subskrypcji mam 7, a nie jakieś 500. No, a lajków to dokładnie nie wiem, ale no, nie wiem. Ale dziękuję za taką odporność, taką obecność w moich filmikach, że oglądacie je. Naprawdę wam dziękuję. Także nie zmuszam was, żeby oglądaliście, a jeśli on każe, to dam mu tego lajka. Oczywiście wy decydujcie, czy zasubskrybujecie, czy dacie lajka, czy tam wyświetlicie na Facebooku, czy gdzieś. Czy na innych filmikach, czy na swoich kanałach. Mnie to nie obchodzi. No. No i co jeszcze tam powiedzieć? A, o tym challenge'u. Piszcie w komentarzach i ja was bardzo błagam, żebyście pisali te komentarze. Naprawdę błagam, żebyście pisali te komentarze i żebyście wreszcie napisali, żebym wreszcie zobaczył, jaka wasza jest aktywność, że bardzo dużo piszecie tych komentarzy, a nie, bo tylko moi koledzy z klasy piszą mi ten, ale naprawdę piszcie mi te komentarze, jaki challenge zrobić, bo ja dokładnie nie wiem, albo zaproszę trzech, albo jednego kolegę i będziemy grać w CS-a nawalać, będziemy. I do przegranej, do pierwszej przegranej, no, tak jak tam z kolegą mojej siostry. I no i co? I tak będziemy se tam, znaczy będziemy se, albo będziemy nawalać tego CS-a i jak, albo będzie wyzwanie, albo pytanie. Czyli pytanie na przykład, ile ma Blow wyświetleń, nie? I na przykład milion. Znaczy milion to nie ma chyba. Czy więcej? Nie, no to on jest spoko youtuber, no to ten.
No i odpowiadasz na przykład milion, nie? Dobra odpowiedź, dostajesz ten, jesteś wolny, a jeśli nie, no to musisz zjeść jakąś kwaśną przyprawę albo jakieś mocne chili. Na przykład oliwa z oliwek chili, jak mi mama dała do klusków. Normalnie tak piecze w gardle. Nie, nie opłacam. Nie polecam. No. A tak w ogóle, widzicie, tutaj jest, tu nie jest tak przeciągnięte, tylko tu już tak jest. To nie jest tak normalnie. A to jest zwykłe drewno, potem taki obwódka, nie? No i challenge taki, żeby zrobić challenge, no to oczywiście na pewno muszę tego kolegę zaprosić, nie? Że witam was, jestem sam właśnie i jest nuda. Chyba że będziecie w komentarzach pisać moje wyzwania albo pytania. Ja se to na kartce napiszę i będę odpowiadał na mnie albo będę wyzwanie robił. Oczywiście nie zboczonych. Mama zakazuje. <laughs> I teraz się pytacie, Jezu, ty masz 11 lat i kurde znasz takie słowa? Nie no. Ale jakby to powiedzieć? Kurde, zatkało mnie trochę. Po prostu nie wiem, co powiedzieć, ale powiem, że każdy w szkole wie o zboczeństwie, nie? Nawet dziewczyny. Powiem wam, taka jest nasza szkoła. Taka jest nasza szkoła. Naprawdę, mówię wam serio. Oni każde i codziennie mówią zboczony, zboczony, zboczony. Nie? No i kurde, jak ma dziecko to rozumieć? No. <sighs> Normalnie szaleństwo. No i wracamy do challenge'a i albo wy tam napiszcie, jaki challenge mam wykonać. Bo naprawdę z tymi ostrymi to będzie ostry. Ten challenge ostry, naprawdę ostry, ostry. Naprawdę. No, jeśli napiszecie, dawaj, oliwa z oliwek, oliwa z oliwek, czyli masz to spróbować, błagam cię, zalajkuję, nie wiem, powiem wszystkim moim kolegom, żeby lajkowali twój filmik i subskrybowali, a ja mam aż prawie 100 kolegów i będziesz miał już 100 lajków i 100 subskrypcji. Nie?
Gdyby tak napisał i gdyby to była prawda, to bym, nie wiem, nawet 5 łyżek tak ten. Znaczy, co wybrać? Jak myślicie? Lajkowanie i subskrybowanie i bogactwo w sieci YouTube, czy uduszenie się jakimś chili? Oczywiście wtedy się straci kolegę, nie? No bo jak umrze, to przecież się nie przewróci, nie? Ale już jeden Rosjanin pracuje nad jednym wynalazkiem i dopiero w 2047 to weźmie to, znaczy stworzy to i będzie istniał człowiek robot. Znaczy robot, ale sterowany mózgiem. To jest bardzo ciekawe. Samo mnie ciekawi. No. Czekajcie, coś mi tu... A, bo źle to zrobiłem. O. Będę musiał te rogi tak zrobić, bo wtedy estetycznie wygląda. A tutaj jest taka platforma, taka, żeby no bo to jest takie, że tu są drzwi, żeby to ładnie wyglądało, nie? No to co? Jeszcze mamy 17 minut. No to do 20 mamy 3 minuty. Szybko. No to 3 minuty nam jeszcze zostało. O czym tam jeszcze ten... O! W komentarzach piszecie... Znaczy w komentarzach nie piszecie, ale koledzy mówią... Znaczy mój kolega powiedział, żebym nagrał FIFA 15 albo 16. 16 jest już, no ale ona jest albo do kupienia, albo do pobrania, ale bardzo będzie trudna do pobrania, mega bardzo. Chyba że schomikuj, to tam może ktoś ten, ale to dużo transferu pójdzie. No, szkoda, że chomikuj nie zrobił takie coś, żeby transfer, żeby nie marnować sobie transferu. No. No i jeszcze powiedzieli, żebym nagrał w Theme Forest, czy co tam? Czy GTA 5. Znaczy mogę nagrać GTA San Andreas. Oczywiście, bo mam na PC-ta i to oryginalną wersję. Mogę nagrać, ale nie wiem, czy mój komp to wytrzymie. Bo Fraps jak nagrywa, to tak zacina się, to nawet nie będę mógł chyba kroku zrobić. I tam, no nie wiem, bo byście pisali w komentarzach, że o, ty masz mody, bo ty masz auta dodane do GTA. No, bo ja tam ze skiny aut dodałem, nie? No, dobra. To sobie idziemy spać. Okej. 19 minut. Co to za szybki czas? Czemu mi rekorder tak szybko mi odlicza ten czas? Czy mogę maksymalnie godzinę nagrywać, to luz. Jeszcze mamy 40 minut. Jak będzie 20, nie? Tacy 20 minut, jak będzie już. I to tyle z pytań. No i naprawdę, mówię to jeszcze raz, ale naprawdę. Naprawdę piszcie w komentarzach, jaki ja mam zrobić ten challenge. I żebyście dużo tych komentarzy byli, żebyście byli na bieżąco. I tam subskrybowajcie i lajkujcie, nie? No. I jeszcze mamy z moim kolegą Danielem wymyśliliśmy konkurs. Kto pasie. Zasady są takie. Budujecie dużą, macie 2 tygodnie, budujecie jakąś budowlę, sporą budowlę z Minecrafta. Z Minecrafta, normalnie z Minecrafta. To może być od ziarenk, od trawy takiej po sportowe auto Porsche. No. I macie tak budować i to muszą być duże rozmiary. Tak jak, nie takie jak ta góra, no troszeczkę mniejsze. No to tak. Wtedy oceniam z moim kolegą Danielem pracę. Znaczy, żebyście mi przysłali tę pracę, musicie zrobić screenshot macie dozwolone 5 screenshotów, żebyście 5 screenshotów, czyli na przykład jest góra z boku, z przodu, z tyłu i z góry i z drugiej boku. I my to oceniamy. Wy to, jeśli ktoś ma Gmaila, no to na mój Gmaila, czyli Jakub Kornatowski, Ma, jak w, małpa gmail, znaczy Jakub Kornatowski, Kornatowski 12 małpa gmail.com. I na to macie ten. I macie czas te 2 tygodnie i macie zbudować jak najlepszą ten. Po prostu walczcie, walczcie. Walczcie, żebyście zbudowali. No. No co, będziemy się żegnać, nie? No. Więc tak. Więc komentujcie, lajkujcie, czerwony prostokąt czeka na was. I do zobaczenia w następnym odcinku z naszej serii Przygody z Minecraftem. Cześć!